Cześć, witajcie, z tej strony Gn0meekk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Squad Buster. Ty, co to było za darmo? Co jest? Jezu, to jest darmowa? Nie. A, myślałem, że wszystko to za darmo. A po prostu zwykła, a potem trzeba dokupywać. Zwykła, duża. No to nic takiego nie będzie. 6 Gregów. Myślę, że darmo będzie 510 łuczniczek, 20 tysięcy golda i dwie skrzynki, ale dlatego tak się zdziwiłem. Znajomi, mam 28. Real Madryt nawet jest. <laughs> Ale lecimy rundkę, tylko kupię klucze fuzji i lecimy. Uuu, mega na start. Ale dowalamy tryb. Poparzenica zwykła. Szukam skrzyni. Tu jest. Dobra, biorę Colta. Dobra. Greg. Teraz mogę drzewka ściąć. Colt. Dobra, o, tam ktoś jest, ale ja tam nie chcę iść. Bo już nie ma jakiegoś pięknego tego mojego oddziału. Nita, Greg czy El Primo? El Primo biorę. Dobra. Musimy trochę pozbierać tych... Fuzja, musimy trochę pozbierać tych coinów. Użyłem klucz fuzji, od razu będę miał fuzję. Handlarz. Colt czy bo Colt. Colt jest mega OP. I tu Colt, o, już mam dwie fuzje Colta. Jak pięknie.
Bierzemy tutaj sobie teraz Grega i walimy tego bossa. A on nie był mocny, bo już mam dosyć duży oddział, więc na S go to dosyć nawet. Kurczę, mogą krowa łuczników. Dobra, trudno. Walić to. Wezmę Dynamike. O, tu kolejny bossik. Tutaj kolejny. O, proszę. Będzie po nim. Dynamike. Nie, nie umiem. Ale wezmę medyka. Tutaj bossa. O, proszę, zabiorę im te klejnoty. O nie. Ktoś mi umarł. Dynamike. I czekam na drugą skrzynię. A już jest ostatni etap. Aha, nieźle. Bo co? Nie wiem. Ale tak. Ej, bo umieram, umieram, umieram. Ja nie mogę umrzeć. Ja nie wiem, kiedy umarłem ostatni raz. I mam jedną jednostkę. Nie no, pięknie, nie? Właśnie przegrywam. Zostaw mnie. Nie no dobra i dupa, no i trudno, nie? 19 jest. Ale dramat. Ale dramat. Ostatni byłem. Tylko 3 próby. Ale sobie to kupię. Jednak 5. Raz. O, rzadka. Epicka. Tylko szkoda, że żadna epicka bardzo duża. Co jest? Ej. Coś trafiłem ze skrzynki, że aż mnie z gry wywaliło. Co jest? A, wiedźmę. Do wiedźmy dostałem.
I on chyba najszybciej będę miał na trójce. Uuu. Misję tutaj, o proszę. Jeszcze skrzyneczkę barbarzyńca. I zagram szybką, mega szybką rundkę. Mam 5%. Haha.
Ja 30.
Wow, ej, czemu mi nie? A, bo on kliknął. Wyszukiwanie graczy. Dobra, to nie gram. To ja się z wami żegnam. Ja byłem Gn0meekk i robię z wami kupę. Pa. Sorry.